i bogactwach marzą.
Kto tam tak natrętnie puka? Czego nocą u mnie szuka?
Panie, my od 3 dni w drodze, przyjmij nas w swej gospodzie.
Pewnie dobrze zapłacicie, skoro mnie nocą budzicie.
My biedni wędrowcy, pieniędzy nie mamy.
Nie mam miejsca dla ubogich. Idźcie dalej, bo czas drogi.
Gościny każda odmówiła im gospoda i nikt nie udzielił im pomocy, i nikt im ręki nie podał.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i głodzie. Nie było miejsca, podszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, podszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Kto tam przysiadł strudzony? Jakaś niewiasta. Kto ona? Nie wiem. I płacze? Podejdę bliżej, to zobaczę. Jaka ona piękna, choć biednie jest odziana. Jakiś blask od niej bije. Co tu robi o tej nocnej godzinie? Może głodna? Pójdę, zobaczę.
Maryjo, wszędzie szukałem i nic nie znalazłem.
Trudno, Józefie, tak widocznie chce Bóg. Tylko mi żal, że ludzie tego nie wiedzą, Boga przyjąć nie chcą.
Maryjo, o Niego i o Ciebie tak straszno ogarnia mnie trwoga, że ludzie na świecie nie chcą przyjąć Boga.
Panie, my domu nie mamy, bośmy pasterze. I nawet stąd blisko pali się nasze ognisko. Ale słyszałem, żeście noclegu szukali i wszędzie niegościnni ludzie was przegnali. Więc jeśli nie macie żadnej gospody, to przenocujcie u nas, w stajni ubogiej. Choć dach trochę dziurawy, zawsze to cztery ściany. Bydląt w stajni nie mamy, sianka przyniosę. Tak bardzo przejąłem się wami, a spojrzenie twoje, pani, serce me rozgrzało. Chodźmy, niedaleko jest stajenka, tam przy ognisku ogrzeje się panienka.
Anieli w niebie śpiewają, Bogu cześć, chwałę oddają. Wesele opowiadają, wszemu światu znak dawają. Kolęda. Wesele opowiadają, wszemu światu znak dawają. Kolęda. Narodził się nam Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Izajasz prorokował to, że się z Panny narodzić miał. Kolęda. Izajasz prorokował to, że się z Panny narodzić miał. Kolęda. Cześć, chwała na wysokości, pokój ludziom na niskości. Niech Bóg pochwalony będzie w niebie, na ziemi i wszędzie. Kolęda. Niech Bóg pochwalony będzie w niebie, na ziemi i wszędzie. Kolęda. Co to nowego, niesłychanego, anieli śpiewają, wesoło się mają, hopsasa. Betlejem mieście narodziło się z Panienki Przeczystej dzieciątko szlachetne, hopsasa.
My tam pōjdymy, dary wezmymy, kęs chleba jasnego, barana tucznego, hopsasa.
W tej samej okolicy przebywali pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą.
Hojka, hojka, zieleni się trŏwka, zieleni się trŏwka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Przyszedł ku nim anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział, że się Jezusek narodził, to by każdy wiedział. Ukłoni się go zlękli, na kolana klękli, wszystkie łyżki i warzyczki wypadły im z ręki, wszystkie łyżki i warzyczki wypadły im z ręki. Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli. Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli. Hojka, hojka, zieleni się trŏwka, zieleni się trŏwka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Hojka, hojka, zieleni się trŏwka, zieleni się trŏwka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka. Hojka, hojka, zieleni się trŏwka, zieleni się trŏwka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka, siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka.
Co ja widzę nad Betlejem? Dziwne światło płonie, jak słońce jasno świeci na niebie.
To nie pożar, to coś strasznego. Niebo się na nas wali. Ja się strasznie boję.